Cześć, witajcie, to kolejny odcinek z Minecrafta, już 16 odcinek tej serii. Serdecznie zapraszam do łapkowania, subskrybowania naszego kanału, ponieważ lecimy no do 400 subów, do kiedy, nie wiem kiedy to się uda, ale może dzięki tobie uda nam się wbić ten szybciej ten próg. Serdecznie cię zapraszam na 5 różnych ciekawostek o Minecrafcie. I jak widzicie, Steve jest troszeczkę zedytowany, ale oczywiście nie jest to ciekawostka tego. Dzisiaj nie jest to dzisiejsza ciekawostka. Zapraszam Was do oglądania. Aktualnie nie znajduję się na żadnej snapshocie, znajduję się na 19.3, a sama rzecz miała zostać dodana w 1.20, w jakimś tam snapshocie, czegoś nie mylę, ale mamy tutaj już podzielone mechaniczne redstone. To zostało ogólnie ogarnięte. Bardziej wydaje mi się, że po prostu poukładane, bo wcześniej było to rozsypane. Mamy bloki użytkowe, co fajnie, że dostało własną zakładkę. Mamy bloki naturalne, to chyba już nie muszę tego mówić, to mamy ogólnie bloki. To są ogólnie teraz pomieszane. To było rozsypane, a teraz to poukładali, fajne. Mamy bloki kolorowe, które są normalnie sobie poukładane. Bloki budowlane. Jest to w końcu, bo nie, jakby, nie wiem czy ja tylko tak miałem, ale było drewno, później kamień, piasek i dopiero była reszta drewna. Mamy narzędzia, walka, żywność, napoje, materiały, jaja przywołujące. No i na tej zakładce się skupimy. Nie wiem czy wiecie, ale możemy teraz respić z jajek golemy i bałwany. Jakby nie jest to żart. Tu chyba, o, tu mamy jakiegoś golema. To wywalę. I tak, zalicza się. Jakby teraz możemy golemy, nie trzeba budować tego. Ale w ten sposób chyba na spokojnie powinien dalej działać. Tak, działa. A czy z bałwanami też dalej działa? Działa! Nie wiedziałem, że z bałwanami działa. Wiedziałem, że z golemami, no. No to co? Lecimy do drugiej ciekawostki. Jak dobrze wiecie, lawa jest najkorzystniejszym źródłem właśnie w piecach, ponieważ przepala 100 bloków. Blazy około 80. Nie.
Na Blaze'a tam nie pamiętam ile, chyba około... No ileś tam wychodzi po prostu. Ale nie wiem, czy wiecie, ale na taki blon ten blok jest często po prostu pomijany. Chociaż, że na jeden blok przypada 20 bloków. Na jeden, tak, na jeden blok przypada 20 sztabek, sorry. Więc wodorost, nie dość, że Blaze są przecież ciężkie do zdobycia, a lawą nikt nie będzie specjalnie zdobywał lawy, tylko po to, aby przepalić 100 bloków i po prostu lawa się marnuje. A możemy użyć bloku wodorostu, który jest bardzo łatwy do stworzycia. Może tutaj wodorostów nie ma. No tutaj o, tam jest trochę głębiej, więc może będą te wodorosty. Są. Są wodorosty. Nie, to nie są wodorosty. No ogólnie tutaj wodorostów pewnie tam gdzieś dalej będą wodorosty. No ale wodorosty, jeden blok suszonych wodorostów przepalasz 20 bloków, jest on bardzo tani, więc jest tak naprawdę lepszy niż blok węgla, który przepala chyba 80. Ale mogę się w tej chwili mylić. Jak widzicie, przez szkło jest przezroczysta, czyli logiką będzie, że jak widzicie, szkło jest przezroczyste, więc logiką, że zombiak będzie się palił. Pajęczyna jest przezroczysta, więc logiką będzie, że zombie nie będzie się palił. Dosłownie. Ten blok też jest przezroczysty. Kurde, noc się robi. No jak widzicie... No jak widzicie, zombiak pod pajęczyną się nie pali, a pod szkłem się pali. No. Jak dobrze wiecie, albo i nie. Ja na przykład nie wiedziałem podczas nagrywania po prostu tego filmu. Dowiedziałem się o tym, ponieważ nie wiem. Ja ogólnie na TikToku widziałem, że chłop po prostu tam jakiś sekret na przejście. No i takim sposobem On po prostu do wody. Nie wiedziałem w ogóle, że łódką można przechodzić tak po prostu na dno. Jest to... Może jestem no skillem, ale nie wiedziałem o tym. Jestem całkowicie szczery, nie wiedziałem o tym, że łódka może się tak odtapiać. Więc dla mnie to jest po prostu nowość. Lecimy do ostatniej ciekawostki tego odcinka. Jak wiecie, wilki atakują prawie wszystko. Owce, króliki, a nawet lisy. Ale możliwe, że nie wiedzieliście, że wilki mają też swoje słabości. Na dzisiaj, widzowie, to byłoby wszystko. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, a może w następnym tygodniu pojawi się 17. odcinek tej serii. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i subskrybujcie po więcej filmów z Minecraft ciekawostek. Tym akcentem, tym zaktualizowanego skina Steve'a Was żegnam.